slept a long time when i did my dreams were nightmares i was trapped in a nightmare had taken my girlfriend nightmare every make is a wrong following him i had somehow slipped a twisted a dobra jeszcze nagram ten rozdział, nie skrótki Najwyżej później jakoś je podzielę. Ale jak się nie uda to trudno. Hmm. Nie można włączyć telewizora. Hmm... Czy to nie wygląda jak? Hmm... Chwila, to jest? Nie mam. Musimy sobie podjaśnić monitor, żeby zobaczyć. No ale dobra. Mam nadzieję, że nie mówię zbyt cicho. tak zawsze jest... Powiedziano i za zielony świat I patrzcie zaraz O Niska grawitacja Daj, fucking daj Max, Max hmm. O, coś się otwarło たっきり。

You don't need a lawyer. Just tell us what you did. Okay, done. Everything you say used against you. What are you hiding? She's alive, isn't she? Look near you, they die. You tell the truth. You killed them all. Confess. Do I get my phone call? You already got it. <laughs> My hero. when you're waking up the world is a blur what was clear in a dream suddenly makes no sense no surreal rescues no easy magic way out Hmm. I had woken up to a knock at my door. Mona, I was wondering when you'd show up. Max, I'm not here to kill you. Aren't you going to ask me in? You are in danger. There's a contract out on us. There's no us in this. You're a murder suspect. I should take you in. I was hiding behind the badge. The real thing is never what you think it will be. They found me. This was a mistake. To jakby... A ja zabiłem tego snajpera. Chcę się pochwalić. Może mi się teraz też uda. No. O! Dupaj. Dostał! Jest! Zdy, zdechnął! Ja! Zabiłem go! Hu! Dało się! Dobra. Hmm. Dobra. Więc ja się tutaj na razie z wami żegnam. Do następnego odcinka. McPain. No, na razie. Aha, i komentujcie filmy i oceniajcie filmy. Comentui cine filmy i subskrybujcie și Mój. Sub so no, to, na razie.